No siema widzowie, dziękuję za 35 subskrypcji na tym kanale. Obiecałem wam film, ale najpierw zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę oraz dzwoneczek dla zasięgu. No i nie zaczynajmy, pokazuję wam moją ulubioną postać. No i może być to Daryl, bardzo go lubię, ale nie mogę wybrać takiej jednej, bo naprawdę lubię bardzo dużo postaci, które mam aktualnie. Może nie mam ich jakoś dużo. O, fajna oferta na kredyty, ale no, zobacz. Odbieramy darmowe prezenciki, podwajacze X, no i to się przyda. No i gramy na solo. A ty widzę, jak jesteś nowy, koniecznie zostaw tutaj suba. No i zaczynamy. No, widzę tam dwie skrzynki i tam właśnie pójdziemy. No, idziemy. Tam już chyba jest Poco. Czy rozwalić tego Poco? Nie, poczekam, aż on się z Bonnie zabije. Lubię też w tym, że mu się sam ładuje ten ult w Darylu. No, szybko mu się ładuje. Nie, nie chcę się teraz nawalać z tym. Bo to nie lubię w krzakach być, czym jest niebezpiecznie moim zdaniem. Nigdy nie wiesz, gdzie kto jest. Idziemy tutaj. Okej, jakiś bot. Też nigdy nie można wiedzieć, czy to jest bot właśnie. O, tutaj skrzynki ktoś nie wziął. Okej, mam 4 power cube, no to nie jest za dużo, no ale nie widzę tu na razie nikogo. O, tutaj ból. Trochę zadałem, ale też muszę chwilę poczekać. Nie no, lepiej tu nie iść. Tutaj. Okej. Okay. Już wracamy. Nie wiem, czy iść. O, tu jest. Okej, wielkie starcie. No trochę niepotrzebnie zużyłem teraz ulta na tego bula. Zobaczmy, no. On jest tu gdzieś w krzakach. No. A nie, to Rosa. No, przegrałem, ale dobrze mi poszło, uważam. 8 puszek. No, dobrze.
No i dwa star drop. Rzadki, rzadki i rzadki. No kto by się tego spodziewał? Kolejny epicki. O! Nie no, błagam. Spray do Nity. Zagramy jeszcze kolejną bitewkę inną postacią, którą ja lubię. To będzie. Mogę was zdziwić. Emz. Lubię ją. Dobra. Lubię Emz, nie mam na niej wysokiej rangi, ale ją lubię. Ale tu jest, nie wiem, spoko postacią, łatwą bardzo. Ale czy dobrą? No to tutaj można się wspierać.
I'm so overpowered.
Dobra.
About gotta get rid of that smell. Can I oof?
Kurczę, ledwo przeżyłem z tego pojedynku. Ja mam ulta i tu leży skrzyneczka.
I can finally breathe again.
Dwa pałeczki to chyba nie jest za dużo, no ale... O, tu jakiś leży, tylko trzeba uważać. No, ale szybka runda. Zostało 4 zadymiarze. O, co tam się dzieje? A, tu ból. On go wykończę go. Szybko. Nie, nie, nie pozwolę mi.
I can finally breathe again.
Kurde, no przegrałem, no. Takie życie czasem. No dostaniemy pucharki 7. No.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Świetnie. Oliwia, na razie mam tylko te 3000, no ale myślę, że tego wbiję trochę więcej. Gramy kolejną postać. I to będzie, myślę, weźmiemy El Primo. Lubię El Primo. Mam na niego takiego skinka, dropnęło mi, ale niestety z legendarnego Star Dropa. Nigdy nie miałem dobrych dropów. No i idziemy po tą skrzyneczkę. O ile dobrze znam tę mapę, to tam na dole też jakaś jest. No i ból. Chcesz się pojedynkować? A masz, a masz, a masz, a masz. Primo. Lepiej od niego ucieknę, lepiej od niego ucieknę. Niech on pójdzie na Meg. A nie, on chce się chyba ze mną pojedynkować. Nie, on z Meg. No okej, to dobrze.
Ja tu poczekam sobie. Mi się naprawdę nie spieszy. Ale mogę go dokończyć. Super. A teraz ona musiał z tą Meg, ale ona tam jest. Okej. A, świetnie. Świetnie, nabiłem sobie ulta. No i 4 zadymiarzy. Teraz postaram się wygrać. O, fajnie, że Rosa. Ło, 3 kill. Kurde, szkoda, że teraz tam wszedłem. Teraz chcę się trochę odrodzić. Okej, jest. No, mam na nim dużo życia. O, Hank. Okej, załatwimy to szybko. No i ładnie. Świetnie. No i misja skończona. Super. Z tym Kennethem to u mnie cienko na razie. No jest Star Drop. Legendarny, nie, no rzadki. No, trudno było się spodziewać czegoś nowego, no ale... No nim mam tutaj ten. No i ostatnia bitwa. Teraz zagram sobie. Edgara lubię, ale zagram bazem. Ale nie na solo, tylko akurat w innej mapie. Na nokaucie. Lubię to. Zobaczymy, kto wygra. No. Powiedzmy, to będzie no, trudne. Muszę się też później zająć wbijaniem rankedów, bo na razie to mi słabo idzie. Moi koledzy już mają. Ja tu poczekam w sumie na nich, chociaż lepiej wyjść. Okej, ładnie. I tu jest Rosa w tych krzakach. O, dobrze mi poszło. Tylko jakiś dziwny atak na razie. No taki spray, nie wiem, czy wy go macie też, widzowie. Kurde, ale teraz ulta zmarnowałem. Teraz się trochę odrodzę. Ale już nie martwcie się, widzowie, idę na niego. No i jeszcze mam ulta. Nie, nie przeszkadza mi na razie nic. Gwiazda gry. Mało tych, no bo porobię. Rzadki, rzadki. Legendarny! Ło, co jest? Zobaczmy, widzowie. Nie! Gwiezdna moc do Edgara. Ja dziękuję. Epicki.
No, widzowie, jak ktoś dostaje Star Powera do... No, wypróbujemy Edgara, tylko że na solo. No widzowie, jestem naprawdę bardzo zawiedziony. Masakra. No, 4 Edgary. Chyba widzę, chyba inni lubią tą postać. Szybko rozwalimy Nitę. Oj, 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 nie. O kurde, ale rozwalę tylko tą skrzynkę. Pokampię sobie tu w krzaczkach. Nie, ta Nita wie, że ja tu jestem. Ja muszę sobie naładować ulta. Chociaż czy muszę? O, pan P. No, Edgar na ulcie. No. I on pójdzie na mnie, no. I ja mam ult. I ja teraz na niego skoczę. O, dwa Edgary, został tylko jeden. Ostatnio zużyłem gadżetu. Aż się prosi, żeby rozwalić jego Franka, ale pójdziemy po pana P. Też mnie wkurza. O kurde. No nie. Ale to zwaliłem, widzowie. No, dwa pucharki. No. No i to tyle na tym odcinku. Proszę o lajka, subskrypcję i dzwoneczek. Naprawdę dziękuję za te 35 subskrypcji. Nowy film specjalny o Brawl Stars pojawi się na 50 subów. No więc do widzenia, widzowie.